Witam serdecznie, powracamy do Divine Divinity. Bohater w dniu dzisiejszym cel ma jasny i klarowny, czyli eksploracja, to co w poprzednim odcinku. Prócz tego spróbujemy rozwiązać jakieś zadanie, a może dwa. W poprzednim odcinku mieliśmy przyjemność spotkać Medicamusa, czy jakoś tak temu gościowi było. Ogólnie sławny autor książek o alchemii swoją drogą. Mieliśmy przyjemność poczytać kilka jego dzieł. Oprócz tego, że zajmuje się alchemią, no jest płodnym artystą, płodnym pisarzem. Udał się do Mrocznej Kniei po to, aby zgłębiać tajniki ziół, tego typu sprawy. I w momencie, kiedy go spotkaliśmy, powiedział do nas, że poszukuje pewnych ziół, które znajdują się w cieniu drzewa, które mieliśmy przyjemność już spotkać, przy którym się niejednokrotnie zakręciłem, czyli drzewa, kolejne jakieś pagórki, przez które nie przejdziemy. Drzewa, z którego wzięliśmy gałąź dla przywoływaczki w Verdistis. To drzewo znajduje się gdzieś tutaj w kierunku, jak będziemy szli, to powinniśmy na to drzewo wyjść centralnie. Tak właśnie to wygląda, więc idźmy w kierunku drzewa. Niestety nastała noc, co nas nie cieszy. 200 sztuk złota, a wezmę. Tarcza, tarcza, tarcza tarczą, ale najpierw weźmy sobie jeszcze uzdrowienie. Przypominam, że to drzewo jest wpienione ogólnie. Ma jakieś dziwne, nieuzasadnione lęki przeciw drwalom. Co tu jest? Jakieś rękawiczki. Ja. Co tu się stało? Aha. W ogóle jakiś... Które to jest drzewo? To jest to drzewo. Dobra, ono właśnie to jest to drzewo i strzela jakimiś dziwnymi, dziwnymi piorunami. Prócz tego przywołuje jakieś piekielne pomioty, które również strzelają jakimiś dziwnymi rzeczami. Pytanie brzmi, czy to jedną roślinę mam znaleźć, czy więcej? Czy jak tu jestem, to coś się dzieje? Dobra, zróbmy sobie na razie spację. Dziennik nas interesuje, zadania. Specjalne ziele, które strzeże stare drzewo. Takie zadanie nie może być zbyt trudne. No właśnie, to też taki jest myk. Jeszcze jak tu jestem, to wolę się rozejrzeć, czy może jeszcze tutaj jakieś zioło nie rośnie czasami. Nie, nic nie widzę. Zróbmy sobie tak, czy tak coś się będzie zaznaczać? Tak. Wydaje mi się, że to jest to jedno drzewo. Jakie w ogóle, jaki klimat. Błyskawice. Ten w ogóle strzela na odległość 500 pól. I nastał mrok.
Można by było wrócić do tego gościa. Medicusa całego. Medicus on ma na imię, a nie tam... No, Medicus chyba też na początku mówiłem. Jakby nie było, wrócimy do tego pacjenta, damy mu zioło, które właśnie zabraliśmy. Pójdziemy sobie może w kierunku Stalkera. To jest kolejne zadanie, które tutaj mamy. Dane przez jakiegoś gościa, który w ogóle stał przy chatce i czekał na nas nie wiadomo ile, a o naszym przybyciu poinformowało go jego bóstwo. Także tak wygląda sytuacja na froncie. Dobra, tutaj jest alchemik, a tutaj jest ten cały stalker. Ale tutaj jakoś z tej strony trzeba będzie się do tego gościa dostać. Tak to wygląda. Dobra, Medicus. Mam dla ciebie roślinkę. Dawaj alchemię. Schowamy broń, sorry. Proszę, proszę, proszę. Przecież to mój mały czeladnik. He, he, he. Udało ci się zdobyć zioła, o które prosiłem. Mam nadzieję, że drzewo nie miało akurat podłego nastroju. Tak, udało mi się zdobyć to cenne zioło. Och, jaka wspaniale, dobra robota, do dzieła. Weźmy się do pogłębiania twojej żałosnej wiedzy alchemicznej. Handelek jakiś? Masz duże mikstury? No nie przybyło ci niestety, dobra. No okej. I on teoretycznie chyba nauczył nas alchemii. Jak to będzie wyglądać? Oślepienie, piekielne kolce. Nauczyłeś mnie tej alchemii, czy oszukujesz? Ach, mój mały czeladnik. O, dziękuję, u mnie wszystko w porządku. Otwieranie zamków, kieszonkowiec, śmiertelny podarunek, zatruta broń. Najłatwiej stwierdzić to, czy nas nauczył. Wejdźmy sobie w takim razie w... Aha, jesteśmy tutaj właśnie, gdzie chciałem być. Wiem, że jak się połączy czerwoną z niebieską, to powinna powstać biała. Tak, czyli nauczył nas. No dobra.
Yes.
O ja, to chyba zrobię pomiędzy odcinkami i będziemy używać tylko i wyłącznie właśnie tej kombinacji mikstur. No, mam tego zbyt dużo.
Yes.
Dobra, to z czasem. Ciekaw jestem jeszcze, jakie inne są kombinacje miksturek. Złoto, wezmę. Umiejętności, zamknę. Drzewo zostało ukończone, zabij stalkera. No dobra, jakoś się postaramy tego stalkera ogarnąć. Przy okazji sobie tutaj naekspimy, poekspimy i chyba wbijemy poziom, coś mi się wydaje.
Ten nawet nie zdążył rzucić niczym. Taki był błyskawiczny. No i te są w ogóle jakoś takie troszeczkę denerwujące, bo jak rzuca tym całym swoim biznesem, to delikatnie nam się trzęsie wszystko. Dopasowana zbroja to nas specjalnie nie interesuje. Arcymag, jaszczur. Taki jesteś super. Chyba jakiś czar rzucił, bo nie mogłem gościa zbytnio trafić. Z reguły nie mam z tym problemów. Przedmiot zidentyfikowany co? Plate helmet. Coś ciekawego. Pancerz 170. A jest lepszy niż ten, który my mamy ogólnie. To możemy zamknąć. Pokaż ekwipunek. 130. Tylko tyle, że tu mamy plus 4 do obrony. Dobra, niech to sobie zostanie. Nie będę kombinował. Jak dostać się do tego całego stalkera? Czy tutaj będzie jakieś przejście pomiędzy tymi górami? Czy to będzie ciężki przeciwnik? Podobno jakiś demon jest. Demony z reguły mają to do siebie, że raczej nie są najłatwiejszymi przeciwnikami. Ale nie takie demony już się pokonywało. Myślę, że największym demonem, którego pokonaliśmy, to był klient, który wyszedł z miecza. Tak to określę. Inni przeciwnicy dla odmiany w postaci troli. Teraz zobaczmy, czy jest to dobra droga. Tak, jeżeli tędy pójdziemy, teoretycznie powinniśmy tu wejść. I akurat wschodzi słoneczko, co nam ułatwi troszeczkę zadanie. Tych ile tutaj naćkało. Więcej. Dobił nam się poziom. Bardzo dobrze. Ja, nie ma tu wejścia. To jak tam mam się dostać? Czyżby trzeba było to wszystko obejść wokoło? Na to wygląda. No dobra, szukamy w takim razie przejścia do tego całego gościa, demona, stalkera.
Czy ma coś wspólnego z zoną? Zobaczymy. Poziom. Co byśmy chcieli zrobić z poziomem? Dajmy sobie do 90 budowy. Pójdźmy pomału sobie w siłę. Dodatkowo z punktów poszedłbym w kierunku piorunującego ataku na przykład. Czemu nie? Tak, te góry są niestety nie do przejścia. Znaczy nie do wejścia, może bardziej powinienem powiedzieć. Co mamy tutaj? Znowu tysiące przeciwników. Najpierw może weźmy się za rzucających, później za magików. No i proszę, grupa takich jaszczurek potrafi nam zabrać połowę życia. Trzeba być czujnym, nie ma co tracić tutaj czujności. To chyba coś należy do elfów. Tutaj jest właśnie też na mapie znacznik. Starożytny zamek, czciciele smoków. No nie, tutaj nie ma elfów. Elfy są gdzieś tutaj. Też trzeba by było odwiedzić owe elfy. Czy z tym zamkiem jest związane jakieś zadanie? Tak, mamy się tam dostać. Gildia Wojowników chyba zleciła nam zadanie. Zebranie jakiegoś elementu czegoś. Mamy oko jako artefakt. Czy tędy uda nam się dostać? Ładnie idzie. Dzięki podniesionych umiejętnościom. Okej, na pewno można się tam dostać. Skoro on tam jest, to my też możemy tam się dostać. Pytanie brzmi tylko jak? Dobra, tutaj jest miejsce chyba, gdzie się znajduje ten cały stalker. Odkryjmy to, co możemy. Dobrze myślę? Nie, to nie jest ta jaskinia. Co to za jaskinia? A zwiedźmy sobie ją, jak tu jesteśmy. Kurczę, co tu się dzieje? Jakieś obrażenia otrzymuję. Ja, co tutaj?
Strażnik piekieł. Opuść to miejsce, opuść. Dlaczego mam stąd odejść? Najpierw chcę się dowiedzieć, co jest za tymi drzwiami. Ostrzegałem cię. Gdzie ja wszedłem w ogóle? Co tu się dzieje? Strażnik piekieł. No dobra, strażnik piekieł nie był jakimś wielkim, nie wiadomo czym. Ale jest tutaj masa pułapek. Jest tutaj również tysiące złota. Dobra, kit z tym złotem. Właściwie nie jest to jakiś mój wielki cel. A pułapeczka też potrafi dać popalić. Lśniące drzwi. Gdzie my jesteśmy teraz? Strażnik Grala. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że tu wszedłem. Czy to czasami nie zepsuje jakiegoś zadania. Czy my mamy odnaleźć jakiś Graal? Rzućmy okiem na zadania. Zabicie stalkera, zabij Boratusa, odszukaj krasnoludzkiego kapłana. Serce smoka. No nie wiem. Ale już jak tutaj przyszedłem, to się rozejrzę. Strażnik Grala neutralny. Ua, ktoś śmie zakłócić mój spokój, opuść to miejsce, opuść je natychmiast. Dobra, synek. Nie było to zaznaczone na mapie, wygląda to na jakąś kluczową lokację. Ja stąd wyjdę faktycznie. Wrócimy tu za jakiś czas. A co tam mamy w ogóle jakieś ciekawe rzeczy? Byliśmy już tam. Jeszcze tam. Jeszcze tu wrócimy. Jak dostać się do tego pacjenta, który jest ten cały stalker, demon? Czy tędy jakoś? Może trzeba się nauczyć jakiejś, nie wiem, latania opcji? Albo, nie wiem, wspinania się po górach? Nie mamy takiej umiejętności. Jaszczureczka, jaszczureczka. Jeszcze jedna. Pyk. Cudowne uzdrowienie. Weźmy. Starożytny zamek czcicieli smoków. No wszystko jest pięknie, ale jak dostać się tutaj? Czy ja tutaj gdzieś mogłem jeszcze iść indziej? Chyba niekoniecznie. Tutaj wszystko zostało odkryte.
Może musi być tam jakieś wejście, bo nie chce mi się wierzyć w to, że tam nie ma przejścia. Jak tu sytuacja? Tu jest kraniec mapy. Bardziej, że stał tam na tej wzgórku klient, czyli skoro on tam stał, to znaczy, że my też możemy tam stanąć. Przynajmniej tak mi się wydaje. Spora wycieczka dzisiaj. Te jak zwykle podniecone. Troszeczkę chaosu. Drobne ilości złota. Łykamy. No ciekawie tutaj jest ta lokacja zrobiona. Niby można wejść na górę, a jednak nie można. Coraz więcej rozwidleń. Tutaj nie możemy. No i dobra, idźmy sobie w tym kierunku. Czy to nas gdzieś doprowadzi? No właśnie, tu jest kolejny pacjent na górze. No fajnie, że tam jesteś, tylko powiedz mi z łaski swojej, jak udało ci się tam wleść? Gdzieś musi być na bank jakieś wejście. Chyba że trzeba było przejść przez tego śmiesznego demona, który coś tam mówił, odejdź ode mnie, odejdź. No bo tutaj nie ma takiej opcji. No klikam, klikam, patrzę, dziwię i nic z tego nie ma. Kolejny stojący łepek. Tajemnicza historia. Rzućmy okiem na mapę. No i jak widać, nie widać, żeby tu było jakieś wejście. No straciłem, powiem szczerze, koncepcję, jak się tam dostać. Kurczę. Dobra, odkryjmy sobie okolice tego zamku jeszcze, eksplorując dalej temat. Tam na bank musi się dać jakoś wejść. Ale widocznie mój umysł tego nie ogarnia. Jest to zbyt skomplikowana czynność. Chyba że tutaj jeszcze jakoś tędy, ale nie.
Zamek jest na wzniesieniu. Zobaczymy. No tutaj mieliśmy podobną lokację z zamkiem u tych całych wojowników gildii w sumie. Tutaj już nic więcej nie ma, tak? No tak, czyli co, z tej strony jakoś? Może z tego zamku się uda tu wejść i wtedy jakoś tędy obejść to wszystko naokoło. Czyżby tak zrobili? Po prostu jakby dwupoziomowe odkrywanie? Może tak być. Tak to chyba wygląda. Także trzeba będzie to ten zamek jakoś ogarnąć, wbić do środka, tam pewnie będzie masa walki. To sobie tutaj jeszcze odkryjmy te rejony. Tu jest kraniec mapy, tutaj też jest kraniec mapy, czyli prawdopodobnie gdzieś tutaj wyjdziemy z tego zamku. Później sobie pójdziemy w tą stronę. Do tego całego Boratusa. Byliśmy tutaj już oczywiście, to jest ten mag odpowiedzialny za zwierzątka. Właściwie za zamienienie ludzi w zwierzątka. Niby w sumie już tak długo tam siedzą, że zapomniały ludzkiej mowy. Ewentualnie, tak jak mówię, możliwe, że ten demon... Uuu, są schody, dobra, to jest okej. Czyli tutaj faktycznie, dobra, zanim tam pójdziemy, to sobie poeksplorujemy dół. Ważne, że się znalazły schody, to troszeczkę mnie uspokoiło, bo już myślałem, że kolejny Bóg coś za nami leci swoją drogą. Przestało, to dobrze. Wejdziemy sobie na górę w odpowiednim czasie. Tymczasem sobie poeksplorujmy tutaj, co jest. Jaszczureczki. Zamek jest siedzibą tajemniczego kultu, jak zostało to ładnie określone. Kultu jaszczurek. Tak, to są magicy. Magicy raczej są cięcy. Dużo wzgórków na tej mapie, takich, których nie jesteśmy w stanie odkryć. No to troszeczkę będzie męczyć moje oko, ale co zrobić? Ile tutaj poziomów doświadczenia zdobyliśmy na tej lokacji? Całą masę.
I tych śmierci w tej grze też nie miałem tak wiele. Właśnie sobie zacząłem myśleć. Raptem zginąłem chyba ze 3 razy. Jeden raz zginąłem przez zbirów, właściwie przez takiego jakiegoś ich lidera, który mnie zaatakował i po prostu, mówię, powalczę z nim, ale tak mnie trafił, że nie zdążyłem krzyknąć. Jeden raz zginąłem na królu trolli. Wszedłem tam, zaklinowałem się, obeszły mnie trolle i taki był finał imprezy. Jeden raz jeszcze też gdzieś zginąłem, ale już sobie nie jestem w stanie teraz jakby przypomnieć. To by było na tyle z tych śmierci tutaj, także nie było ich zbyt wiele. To mi się podoba. Co ciekawego znajdziemy tutaj? Jaszczurki dla odmiany. Co tu jest? Smok zabójca. Aha, to wszystko jest smok zabójca tak naprawdę. Już się przestraszyłem, że nowy typ przeciwnika, po którym nie wiadomo czego się spodziewać. Ale nie, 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 na spokojnie. Mag. Magicy padają dosyć szybko. Wytrychy, a wytrychy sobie wezmę. Dobrze również, że udało nam się odblokować tego klienta, który jest odpowiedzialny za strażników miejskich. Co prawda musiałem swoje odsiedzieć. No ale summa summarum było warto. Straciliśmy jakąś tam reputację w gruncie rzeczy. Nie wiem, czy coś jeszcze, czy nie. Ale klient odstrzelił focha i się pojawił. To jest dobra informacja. Mogliśmy zdać mu kilka zadań, tak to by te zadania wisiały i nie czułbym się spełniony. Cały czas wisimy tutaj również z zadaniem znalezienia mapy skarbów. Mamy chyba, ile mamy tych części? W sumie 2, 3? Jest jakiś scroll. Co to było? Nie wiem. Manuskrypt, manuskrypt, manuskrypt. Aha, scroll jest chyba częścią mapy swoją drogą, czy czegoś takiego, nie wiem, jakieś pajęczyny tam są rozrysowane, to też ma jakieś chyba większe znaczenie strategiczne, którego jeszcze nie jestem w stanie zrozumieć. Udało nam się znaleźć jakiś tajemniczy sztylet. Teraz udało nam się niedawno znaleźć tajemniczy wisiorek. Podobno jak się wszystko połączy w całość, to będzie z tego jakaś konkretna rzeźnia, jakiś konkretny item. Czy ja wiem, gdzie te schody są? A, widzę, tutaj są, dobrze. Starożytny zamek jest po prostu zaznaczone. Tutaj jest kolejna jakaś porcja bagien. Będziemy musieli je obejść. Czy możemy tutaj iść? Niekoniecznie. A tu? Też niekoniecznie. Dobra, w takim razie Z jednej strony to jest dobrze, że takie tutaj są rzeczy, w sumie nie trzeba będzie, chociaż <laughs> wolałbym po prostu przejść obok i to wszystko odsłonić, a tak to trzeba biegać naokoło. Takie troszeczkę, powiedzmy sobie, sztuczne zapychanie czasu gry. No ale tak twórcy sobie to wymyślili. Okej, padają kolejne smokami to nazwane jest to stworzenie. O nie, tędy też nie przejdę, okej. Czyli tutaj właściwie mamy odkryte wszystko, co można było odkryć. Tędy nie przejdziemy, tędy nie przejdziemy. Elfi obóz. Czyli teraz tak naprawdę tutaj, jeżeli sobie przejdę, to wszystko nas prawdopodobnie ten wzgórek zablokuje. Dobra, w takim razie idźmy w kierunku tego elfiego obozu. I tam zrobimy sobie końcóweczkę tego kawałeczka, a w następnym odcinku zwiedzimy sobie elfi obóz. Udało nam się wykonać jedno zadanie, choć liczyłem po cichu na dwa.
I haven't found the right key for this lock.
Ale niestety nie wiem, jak dotrzeć do Stalkera chwilowo. Co mamy tutaj? Berdysz wampira. Weźmiemy na handel. Od razu weźmy sobie F8 mam tu napisane. Dobra. Także dziękuję za wspólnie spędzone chwile. Eksploracja, wiem, że to raczej nie jest nic ciekawego. No ale żeby była ciągłość zachowana, to musi być wszystko wrzucone. Tak pomiędzy odcinkami robię naprawdę sporo rzeczy. Kupuję różne rzeczy u sprzedawców ogólnie, no u uzdrowicieli, nie uzdrowicieli, innych tego typu. Byłem sobie aktywować teleporty, no sporo handlu miało miejsce. A tymczasem do zobaczenia wkrótce. Zobaczymy, co przyniesie nam wizyta w obozie elfów. Na razie, cześć.